Siema, witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Eee, co dziś ciekawego? Mam do Was jedno pytanko i jedną propozycję. Chciałbym się po prostu dowiedzieć co nieco na ten temat. Eee, jeżeli chodzi o pytania do Q and A, to w przyszłym tygodniu będą odpowiedzi. Eee, więc w tej chwili zapraszam do ekipy. Eee, musiałem chwilę ekipę zająć, bo właśnie dzisiaj śrutowałem, mieliłem wszystko, więc jeszcze nie dostały porcji śniadania i by za mną lazły jak głupie. A muszę się dostać do tych państwa, więc lepiej, żeby mi to towarzystwo tutaj nie broiło. Ej, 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 no właśnie. Tego pana to powiem wam tak. Tak mówią, że broilery biedne nie zapładniają i tym podobne. Ten kolega jest ojcem prawie siedemdziesięciu procent kurczaków, które się wykluły wczoraj? No wczoraj, przedwczoraj. E, idziemy tutaj do bandy kwiatów. Bandy kogutów, bo to w sumie widzicie większość to to koguty latają. Więc e, no tak. Jedziemy. I dzisiaj postanowiłem, powiedziałem, że mam je w nosie. Jedziemy sobie z pszenicą w całości. Zobaczymy, one te zakumają raczej bez problemu, ale jeżeli chodzi o resztę, to może być zdecydowanie gorzej. Patrzcie, ile rosolaków. Nie no, z tych panów to tylko ten zostaje. Żółtek, a resztę wylot. Do piekarnika. A szkoda, bo tu fajny ten z czubkiem. No ale cóż, nie ma co. Chętnych brak. O, idzie łobuz. Łobuz dzisiaj mi pogoni mojego jednookiego Billa. Skubaniec. No nie wyjdzie, bo on się mnie boi jak ognia. To tylko takie rozpieszczone wszystko. A i tak w ogóle jest taki podział, że te w sumie starsze siedzą na dworze, tamte mniejsze niekoniecznie. Tu macie w ogóle miksy broilerów z Lohmanem, to jest kurka. Miksa Lohmana, to jest kogut. Ta kurka oczywiście zostaje ze mną. Jest i ta ślicznotka. O, jest pęcwał. Siema. Co tam? O tak, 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 tak. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Tak. Wyjdź, wyjdź, no, wyjdź. Cwaniaczku, ty jeden. Więc y, zobaczymy, jak to przyjdzie. Wszystko będzie, a już przyjdziemy tam i ja wam powiem, jaką mam dla was propozycję. Myślę, że fajną. Poczekajcie, bo tu... Bulion, naprawdę kończysz karierę w tym kurniku. Yy, po pierwsze, no kończę, będę go musiał przenieść, a jeden ojem jest wyczyszczony, ten starszy, więc będę miał gdzie. A muszę go przenieść po pierwsze, bo podpada indykom.
Yy, uparł się coś na Halinkę. Yy, Mariolkę znaczy się. No i niestety, jak to u indyków, zauważam tylko, że coś się dzieje, to atak obrona. I w ogóle trzeba się wziąć za dokończenie porządku w stawku. W ogóle dzisiaj mróz, ta pogoda robi jak zwykle swoje. Dzisiaj mróz i woda w wiaderkach, bo pozamroziło na dworze wszystko. A wczoraj wieczorem jeszcze było trzy stopnie, więc ja nie wiem, ta pogoda jest naprawdę kopnięta w kalendarz. Yy, damy sobie tutaj towarzystwo, Quasimodo, w pełni zdrowy. Ej, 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 ej. Ferduś, Halinka, no i właśnie Mariolka. Yy, Mariolka łobuzica, straszna. Yy, nie dosyć, że pierwsza jest do agresji jakiejkolwiek, yy, to no wszczyna duże bójki. Bez potrzeby, matując, matując, wołając całe stado. Stefano. Ostatnio, Patrycja, pozdrowienia dla ciebie. Yy, twoja kurka stała się ich celem. Nie odpuszczały pół dnia. Ale w końcu się później uspokoiły. O, młody orpiś dostaje po nosie. Muszę, muszę ogarnąć te orpingtony. Czy mi zostały w ogóle jakieś kury? Luśka, chodź. Chodź, kić, kić, kić. W ogóle y, moje koty to albo sobie przeszły na rentę, albo nie wiem co, bo jakim prawem do słonecznika mi się myszy dorwały i zjadły wszystko. Już na regały wam ciężko wchodzić, lenie śmierdzące? Co to? Junior Stefan? Pokaż się z boku. Junior. Junior. Też musi stąd spadać. Ech. Taki juniorek to jest. No i buliony po prostu nie dosyć, że się rozmnaża jak głupi, to ma problemy y, zadziorcze z indykami. I po prostu może się to dla niego źle skończyć, a bym raczej tego chciał uniknąć. Jak widzicie, indyki już się fajnie dogadują razem. Ale dobra, przejdźmy do propozycji. E! Norma. Propozycja <laughs> jest taka, masz w korytku to samo. E, propozycja jest taka, że będziemy sobie robili raz w tygodniu albo dwa, ale pewne raz. E, live'y takie typowo tematyczne, stricto, czyli na przykład e, rzucę szybko temat z głowy, e, czyli nośność e, kur, e, nośność kur. E, I wtedy sobie porozmawiamy, jak to wygląda w liczbach i tym podobne, podyskutujemy na dany temat. Stricto live prowadzony tak jakby temat dyskusyjny, ale tematyczny. Co wy o tym myślicie? Aha, one się leją faktycznie, bo widzę.
Halina? No. To jest niejadalne. E, więc co wy myślicie na tym temacie? O tym temacie. Może być taki live typowy o żywieniu, czyli jak się powinno mniej więcej składać żywienie, jakie są podstawowe rzeczy, które żywienie drobiu powinno, w żywieniu naszych pierzastych y, przyjaciół powinno się znajdować. I po prostu typowe takie live'y, te stricto tematyczne dotyczące jednego tematu. Mm, więc dajcie znać, co wy o tym myślicie i czy jesteście na to chętni, bo jak nie, to nie. To stricto oczywiście będą się pojawiły odcinki na ten temat też, ale tu chodzi głównie o to, że po prostu byście mieli możliwość na przykład od razu zadawania pytań, czy ja z chęcią wysłucham waszych propozycji żywienia, czyli jakim, albo jakim waszym zdaniem jest dana na przykład rasa kur, czyli leghorn, jak będziemy mówić o nośności, bo na jej temat jest też dużo teorii, więc z chęcią bym chciał usłyszeć, jak to będzie wyglądać. Widzicie tam? Ja mówiłem, że u mnie kury są gorsze niż koguty. Już się leją, nie wiem po co i dlaczego, w jakim celu, jak na przykarmidle nie stoją. To są oślice. O, o, a Stefanka się boimy, a to i dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Super, Stefanek, jednak rządzisz. E, więc e, dajcie znać śmiało, co wy o tym myślicie i jakie jest zdanie wasze na ten temat. Zobaczymy, czy mi, nam się Walduś pokaże, bo dzisiaj piękny taniec z rana miałem. Nie, nie pokażę się. Nie pokażę się chyba, ale już dzisiaj fajnie z, razem z e, Ferdkiem się nastrajały. Więc fajnie to naprawdę mega wyglądało. Oj tak, ty lubisz masza, co nie? Bulionica. No, bulionica też właśnie tu jest chyba cztery. Ej! Czy pięć kur buliona, więc pójdą też do koguta wariata. I zobaczymy. No ten kogut też stąd spada na Szczecin. W cudzysłowie Szczecin. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Więc czekam na waszą opinię na ten temat. Patrzcie, jak sobie jadałem. O, właśnie. I co się robi z resztkami od papug? To. Patrzcie, jakie kury szczęśliwe. Wyjadzą sobie. O, Fedek! Buntowniczkę czepłeś? Jakim to? Ty jesteś niekulturalny. To co to ma znaczyć? Ty, chole. Chłopie. O, tak, to lejcie się, lejcie. Trochę kultury, wiecie, nagrywane jesteście. Halo? Żadne z was gwiazdy, naprawdę. Co nie, Tośki? Tośki. Tośki, aha. Ja zamknąłem tośniczek, bo e, kogut mi tam uciekł. Musiałem go złapać. Tak, o tak. Ja wiem, bieguska. A właśnie, bieguska, która znosi jojko. Jestem ciekaw, która.
Ale okres na jajka u biegusów chyba czas zacząć. Co nie? To się. Tosialki. Tosiunie, o idzie moja psia psi. Tak, no co tam chcesz się poskarżyć? Na Tośka. Na Tośka chcesz się poskarżyć, czy nie chcesz na Tośka się poskarżyć? Chcesz? Chcesz na Tośka. Wredny Tosiek jest, nie? Wredny, ale opiekuje się, no dobrze. Opiekuje wieczorem. <laughs> Jak wchodzę, jest dosyć ciemnawo. To skubany nieźle się pochyla, żeby sprawdzić, kto to. Idziemy tutaj, bo ja chcę zobaczyć, czy siedzi tam. Siedzi jednooki Bill. On ma ten problem, że to jest kogut, który na jedno oko kompletnie nie widzi, bo on go nie ma. <coughs> Przepraszam. Ale jest zbyt cenny. No, więc tak to, moi drodzy, wygląda. Dajcie znać. I w ogóle jak tam przeżywacie wichurę, u mnie już się uspokoiło. Jak widzicie, piękne słoneczko. No idealna zima w tym momencie. Ale mogłoby być lepiej. Nie mówię, że nie. Kury są zadowolone, bo już im nie podwiewa ogonów. Ale to wczoraj już tak fajnie nie było. Zamiecie w tą i we w tą. W Polsce były oczywiście większe, tu były mniejsze. Deszcz, grad, śnieg, słońce na zmianę, więc było komicznie. Dobra, ja się żegnam i czekam na waszą opinię. Jakby co, to byśmy ruszyli od przyszłego tygodnia. Więc dajcie znać. Pozdrawiam!